Skręć i zapal, cała Polska jara. Tańcz jak szaman, teraz tańcz jak szaman.
Rozgłoś to będzie piękny wyjazd.
Jebnięta opona, nie?
O fuck. Guzik!
Siema, witam. No laweta.
Lawetą przyjechał, kurwa!
Yeah!
Nie!
Jedziemy nad jakieś morze, czy o co chodzi?
Bo guzik się kojarzy.
Strasznie przypomina mi jeden do jeden.
Nie!
Czy wy czujecie ten wakacyjny klimacik? Ale się jaram. Dzisiaj zaczynamy najbardziej zaskakujący i spontaniczny projekt na polskim YouTubie! Na sam wyjazd leci osiem osób z ekipy i dwóch zajebistych operatorów: Amadi, Błoński, zusje, czy też ja i oczywiście Guzik. Jedziemy po Guzika, który nie wie, że w ogóle wylatujemy z Polski. Porywamy chłopa, zawiążemy mu opaskę na oczy, założymy słuchawki i wejdziemy prosto na lotnisko. Ale są też trzy osoby, których raczej nie znacie. Jest to Donia, Pasiora i Patrycja. W sumie ja też nie znam dwóch dziewczyn, także będzie pełen spontan. Mam nadzieję, że okażą się fajne i nikt nie będzie musiał wracać do domu spontanicznie. Cała koncepcja projektu polega na tym, że jutro lecimy na wakacje, tak? Do Barcelony, do Lloret de Mar, gdzie spędzamy zajebiście czas i tam w sumie tylko ja wiem, co się będzie działo. Ale się jaram, długo na to czekałem. Ale jesteś gotowy?
No jestem spakowany, stary, kurwa.
Na co?
Nie wiem, no wziąłem ciuchy, kurwa, jakieś kosmetyki, tego typu rzeczy.
Co jest?
Jebnięta opona, nie?
O kurwa.
No Madi, co się odjebało?
Pękła nam opona, mamy przechlapane. Spieszyliśmy się nagrać odcinek, ale właśnie go zaczynamy nagrywać na spontanie z telefonu.
sto trzydzieści kilometrów zostało. Akurat mamy run flat, więc tego tak bardzo nie widać. Ale jebło. Jebło, czekamy na lawetę, więc spontan.
A ta laweta nas zawozi do Poznania?
No.
Ej, no to
więc będziemy z gościem jechać, będziemy z gościem jechać.
No.
Przyjedź.
Pierdolę, no mówiłem, kurwa, dobra.
Chodzi o to, że samochód ludzi, którzy do mnie jechali tutaj, uległ awarii, stary, no mają oponę zniszczoną.
Jedziemy właśnie. Z panem, jak pan ma na imię? Marcin. Pan z panem Marcinem. Przygoda trzy godziny w środku, a Mati siedzisz. I szyby, szyby nie działają, nie?
Nie, szyby nie działają, działają.
Szyby nie działają,
Ale jest świetnie, świetnie działa klimatyzacja za to W, mi w miłym towarzystwie i...
No tylko grzeje. Więc ruszamy.
Ej, Wojtek.
No?
Bo ja wszystkie swoje, całą swoją walizkę wysłałem do Torunia. I chłop mi, chłop mi tam pranie robi.
Co?
No, to to ci mówię właśnie. Patrz, ja wysiadłem z samolotu, poszedłem do domu, umyłem tylko zęby, się delikatnie ogarnąłem i od razu się spotkałem z Kacprem. I żebyśmy jutro wylecieli, to musiałem zrobić pranie.
No.
No ale ten ziomek, z, z którym tam leciałem na wczasy, on był z Torunia, to on mówi, że dobra, to on mi wypierze w Toruniu, bo on ma też tam suszarkę, taką specjalną i że już będę miał gotowe.
No. O, siema byku, Wojtek Gola z tej strony.
Tak, słucham. Cześć, cześć.
Cześć, bo ty masz y, rzeczy Amadeusza, nie?
Tak jest.
A one się już wyprały?
Yy, wiesz co, jeden kosz jest wyprany i teraz jest suszenie. Godzina dziesięć została.
A godzina dziesięć została.
No.
No to długo. Ej, Guzik, dobre wieści.
Dawaj.
Rzeczy jak się wypiorą, no to przyjadą do Poznania.
No.
Przywiezie, przywiezie je kolega, także możesz jechać.
To zapierdalam.
Zapierdalaj!
No.
No stary, już dawno minął czas.
No kurwa, stoję na światłach. Co ci poradzę?
W jakich światłach, jak tu światła prawie nie ma.
Ja jestem...
Witam serdecznie. Cześć.
Guzik!
Siema, witam.
Siema.
Cześć ekipa. Siema, cześć, cześć, cześć.
Hello, hello.
Słuchaj, nie wiedziałem co spakować.
O kurwa.
<laughs> Nie wiem, spakowałem, wiesz, jeszcze bo... Znaczy, skłamałbym sam koszulę, ale nie będę brał chyba teraz, co?
Nie, ale tak jest git, wszystko, nie? Lecimy.
Znaczy nie ja się pakowałem, tylko kobieta ją pakowała.
Nie no, spoko.
<laughs> No.
Trochę długo, nie? W sumie.
Co długo? Do kiedy to jest?
Nie wiem. <laughs>
Ja pierdolę, mówię, że to sekta. Dziwnym trafem jakoś wszyscy do Poznania nagle jadą. Ja mówię, a wszyscy znaczy kto?
No.
Ja zaczęli wymieniać.
I kto leci?
Ferrari i jakieś, nie wiem, nie znam osób.
Kto?
No nie wiem, no nie pamiętam, nie przytoczyć teraz nazw, bo nie pamiętam.
A, no dobra, spoko.
Jakieś dwie dziewczyny chyba, bo tak bym coś się sugerował.
Laweta?
Tak, to laweta. No laweta. Jedzie, <laughs> jedzie laweta z jakimś szratem. <laughs> Może ci korwetę wiozą. <laughs> Co jest? Lawetą przyjechał, kurwa!
Siema, Wojtek.
Yeah!
Yo.
Amadi!
Chyba.
Co jest z tą furą?
Jest i guziec, kur...
Ale kurwa.
Eee, opona została przebita.
Jak?
Ta?
No, no nie wiem, sama się przebiła po drodze, wiesz co, taka...
Pokaż.
No mówię ci. Tutaj, no.
Ja.
Kapcia, łapa, łe.
Kiedy tą betę kupiłeś?
A, w grudniu.
Ta?
No.
Kozak?
To ty prawko masz? Przecież nie ma prawka, kurwa.
Tak, ale zrobiłem.
O kurwa.
A dobrze wyglądasz, guziczku.
A dziękuję bardzo.
Guzik w formie!
<laughs>
Ale ładny, ładny, fajny samochodzik.
Kobiet w formie.
Ja myślałem, że prawka nie ma, jeszcze ci mówiłem, że prawka przecież nie ma.
Ile to ma koni?
E, czterysta niecałe, trzysta siedemdziesiąt.
Fajne, nie?
Mm.
cztery sekundy do setki.
Ta? <laughs> Ale dobrze, że przyjechałeś, to ja myślałem, że ty z tej Majorki nie wrócisz.
Ty, ale stary, ja tak, wiesz, wiesz, przecież wiesz, jak się śpieszyłem, myślę, bo się umawialiśmy na inną godzinę.
No.
Dwie godziny e, tylko byłem w Warszawie. Wysiadłem, wlazłem do domu, wszystko przebrać, w ogóle przywiózł moje rzeczy.
Co?
Ten koleś.
Co? Kto przywiózł?
No ten, ten, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Zaraz będzie.
Jeszcze nie chyba.
Bo mieliśmy...
Nie wiem, u mnie ma być po osiemnastej miał być u mnie.
Bo my, no, no właśnie, właśnie.
Jak po osiemnastej?
No mówię, że wyszło o osiemnastej. <laughs> W końcu wyszło na to, że musiałem przyjechać sam.
Dobrze, że on tu przyjedzie! <laughs> No, dobrze, że on tu przyjedzie tej pewnie.
No, no. O, siema!
Siemano!
O kurwa!
Co to robicie, kurwa?
Co jest?
Co wy to robicie? Co robicie? Siema!
Ty?
Co jest? Skąd macie moją furę, kurwa?
Co jest, kurwa? Co, jak to tak?
Ej, ty jesteś większy niż pamiętam, kurwa.
No kurwa, ale ty, co to jest grane, kurwa, ty?
Dobrze wciął! Dobrze wciął! Dobra, nie będziemy pana przetrzymywać.
Ja mówię, jakiś gościu sobie idziemy tu przy kamerę. O kurwa!
Siemano! Dobra, ściągnę furę tylko, co?
Nie.
Tak naprawdę to jego furka, nie mam tego prawka.
Mówiłem, że coś jest nie tak, kurwa.
W ogóle Amadeusz już, ja wiedziałem, Amadi to jest taki... Taki Adrian Polak z innego uniwersum. Naprawdę jest <laughs> dużo rzeczy, które się zgadzają. Nawet wodę kokosową tak samo piją. To jest jakby jedna ta, jakoś jedna tylko szczebelek w drabince się różnił. Udało się dojechać, kurwa, ale przejebane było.
Ja jebie.
No.
Naprawdę, na opony uratował.
Uratował pan ich.
To pan Marcin tutaj.
O!
No ta, no.
Dobra, dzięki.
Ale ile gaduszek nam sprzedał, to piękna.
Co teraz?
A?
To jest początek przygody.
No. Fajny początek przygody.
Chujowo się zaczyna ta przygoda.
Co, Guzik? Spodziewasz się, co się będzie działo?
Spodziewam się niespodziewanego. Nie wiem, no ja ci powiem, że od samego początku jest jazda, nie?
No.
W sensie, wiesz, to, że będzie Amadeusz, to spoko. Przyjeżdża laweta, ja myślałem, że jakiś busem wjadą, wiesz o co chodzi, że tam będzie parę osób i tego.
No.
Wjeżdża laweta, mówię, <laughs> jakiś śrot wiozą, a tam czterysta konna beta. <laughs> I jeszcze, wiesz, wychodzi Amadi, no moja B M W, mówię, co ty pierdolisz, przecież ty prawka nie masz. A mówię, zrobiłem. I najlepszy był Błoński. Idzie jakiś gościu w białej koszulce z telefonem, mówię, aha, patrz, za jakieś zdjęcia, chciał coś tego. <laughs> A to Błoński wychodzi, mówi, no nie, hit.
Nie.
Jedziemy nad jakieś morze, czy o co chodzi?
Zobaczysz.
Chyba ją.
Co?
Chyba ją.
No jo.
Zdradź!
Zobaczysz.
Zdradź coś!
No opaska na oczy, słuchaj, stopery do uszu, jak w sekcie, kurwa.
No.
Ja chciałem do przyjechać, ja widziałem tylko, że Amadi tu jest i tyle, nie?
Ja nie wiedziałem, że widziałem, że jest Amadeusz, ale nie
Kurwa, to jest, jest może więcej kamer.
No. <laughs> Ej, ale dobra, ale tak szczerze, mogę wam powiedzieć, że za chwilę przyjedzie jeszcze jedna osoba, której ja nigdy w życiu nie widziałem.
A tu, a tu...
A czyli płci kobieta jakaś.
Ja nie widziałem tej osoby, nie?
Ej, dobra, jak coś, ja wszystko wiem, co tu się dzieje, ale wkręcamy Guzikowi akcję taką, że on myśli, że my też nie wiemy, a to jest chyba jedyna osoba, która nie wie, <laughs> nie wie, co się odjebie. Więc wymyśliliśmy teraz w trasie, że każdy z nas założy jutro opaskę i słuchawki i że niby nie wie, gdzie jedziemy.
Tak.
A po, i zrobi, i Guzik będzie ostatnim, który to zrobi.
Tak.
Żeby zbudować mu zaufanie.
Ty zaraz, kurwa.
<laughs> Guzik!
Ale to... <laughs>
Tylko musi zakryć cały.
O, dzięki, dzięki, kierowniku.
Na, na rozpoczęcie! Ale od razu musisz ten skosztować. Specjalnie grzałem w kieszonce.
Jest.
Jezus.
Dawaj!
On prowadzi jeszcze.
No ciepłe to jest.
Gdzie?
Czy nie?
Nie!
Zostawiasz tu furę?
Nie wiem. No nie wiem. Zostawiam tu furę? Ja nie wiem, gdzie mamy hotele, no jakby...
Zostawiasz.
Możesz zostawić tu furę, no bo...
No tak, ale nie wiem, gdzie mamy hotele, bo jak...
A hotel jest daleko. No co wiem, no tak.
A ktoś, a chłopcy jeszcze przyjeżdżają? Czy to jest...
No, może tak.
<laughs> Kurwa. <laughs> Źle to zabrzmiało, nie?
No trochę słabo ci powiem.
Rozgłoś to będzie piękny wyjazd.
Dobra, dobra, trzymaj się.
Ja pierdolę.
Na razie.
Już mi się podoba.
Ej, nagrywaj, bo jedzie koleżanka. Ej, jedzie koleżanka.
Jest.
No mówiłem przecież, że jedzie koleżanka. Ja od razu wiedziałem, kurwa. Ja wszystkich
Koleżanka będzie, za,
A jak ma na imię?
rozpoznaję z bomby.
koleżanka będzie zawstydzona.
Jak ma na imię?
Siema!
Siema.
Chodź, chodź, śmiało!
Cześć!
Chodź tu do nas.
Martyna.
Miło poznać. Chodź, nie wstydź się, chodź, chodź, chodź tu.
Ale jedzie
Daj przyjechać panu, halo.
Cześć, Kacper.
Martynka.
Bardzo mi miło.
Chodźcie tutaj, staniemy, tu staniemy.
Cześć,
Martynka?
Hej, Martyna.
witam Kuba.
Cześć,
Martyna.
Martyna.
Mateusz.
No. Co tam, w sensie, sobie tak krępujesz, nie?
No trochę.
Na luzie, no my jesteśmy spoko.
Na luzie. Ja, <laughs> my jesteśmy spoko.
To jest tak, jeszcze raz. To jest Amadeusz.
E, Okej.
Yy, kojarzysz go pewnie gdzieś tam, może oglądałeś coś. Yy, to jest Piotr. Yy, to jest Krystian, jest Wojtek, tu jest Kacper i jest Guzik.
Ja jestem Kacper. To jest Guzik. On nie ma imienia.
Guzik albo Kuba, jak chcesz.
Ale nie, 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 nie,
Nie
<laughs>
nie.
ma, nie ma.
Nie, nie mam imienia.
Ale nie ma imienia.
Nie ma imienia. On akurat nie ma imienia.
Nie mam, nie mam.
No. Tak jeszcze, jeszcze koleżanek nie ma reszty, ale,
Nauczę się.
A ty wiesz, o co tu chodzi?
ale przyjadą. Nie wiesz, czy wiesz?
E, nie. Cały czas gdzieś tam się stresuję, bo jednak no, nikogo nie znam i w sumie pierwszy raz mam styczność z, z kamerami. E, no ale myślę, że, że ogarnę, bo gdzieś tam e, no jestem doświadczona, bo występowałam dużo razy przed publicznością, więc gdzieś tam jest to połączone.
No jak nas zobaczyła, to była w lekkim szoku. Yy, wiadomo, że jak wchodzisz do grupy obcych ludzi, bo w sumie tylko ze mną przez chwilę pisała na Insta, szybka, spontaniczna akcja. Yy, zadecydowałem, że leci z nami. Yy, myślę, że się otworzy, tylko trzeba jej dać z jeden dzień. Dwa dni.
Przyjechałeś teraz z Zabrza specjalnie tu?
Nie.
Taksówką, no.
Ja lawetą, więc to też nie jest wcale go...
No ale, ale a, a skąd miała przyjechać, jak tu jest? No i ma, ma być z nami w, przez kilka dni, no to siłą rzeczy, no.
No, zajebiście.
No, przyjechałam taksówką z Zabrza i trenuję akrobatykę.
No.
No właśnie, ej.
O, o.
Ile lat?
dziesięć.
Nauczysz mnie salta?
No.
No.
Podczas tego? Dobra, zajebiście.
Jestem trenerką.
Ej, kozak.
Jesteśmy w tym.
Serio? A ciężko jest salto zrobić.
Zajebiście. Nie, trzeba być odważnym tylko.
Nie.
Człowieku, salto?
Ej, ej, a to jest możliwe, żeby on zrobił salto?
Kurwa, opie!
Jest! Widziałem na TikToku,
Człowieku!
No jest!
ja widziałem na TikToku.
Tak?
Na TikToku przecież człowieku takie salto, ale że to jest
No to,
Tak?
chuj.
Żeby zrobić, żeby zrobić salto, wystarczy potrafić podskoczyć na wysokość swoich kolan.
no on robi, on robi już.
Ej, a ty byś spróbowała? Czy...
To, to jednak pomyślimy.
Serio?
To może jutro.
Czyli jak wysoko? Ej, to czekaj, to zobaczymy, czy on umie.
To jednak ciężko.
Poczekaj, poczekaj. Pokaż, czy umiesz.
Zmęczony jestem, wiesz, teraz.
Dobra, ale jeden skok, w górę. Tylko w górę, dawaj.
Na
Ale co w górę?
No
wysokość swoich kolan.
Ci dał na wysokość kolan.
podskocz. Ona oceni, czy możesz salto zrobić.
Ale mam podnieść nogi, czy ja nie wiem, co zrobisz?
No,
Mam podnieść nogi, czy co?
to było dobrze, było dobrze.
Dobrze, już starczy, dobrze.
O kurwa.
Nie!
Wow!
Co jest?
O, tak.
Guzik, teraz ty.
No.
Myślę, że to by nie wyszło.
Za ile byś spróbował?
Ej, to jest... Jak się nazywa to?
Nie, nie spróbowałbym.
Machowe.
Machowy właśnie, tak myślałem, no.
Machowe? Ej, jak ty się...
A tego się nie nauczył
A torbyś
Jak ty...
szybko, nie?
musiał mnie wieść, kurwa.
E, no nie.
Tego nie.
Ej, wiesz co jest najgorsze? Że nawet jakbyś dostał bańkę, to ty byś tego nie zrobił.
Nie zrobiłbym.
Chyba nikt.
Nigdy, nigdy, kurwa.
Myślę, że zapowiada się super, że jedziemy jutro. Jest gigabeka, e, głównie z Guzikaty i w ogóle ja e, wpadłem na to, żeby został maskotką drużyny, e, żeby go tu zwerbować. E, jeśli chodzi o tą Martynę, to na razie jest jeszcze troszeczkę zestresowana, ale ogólnie wydaje się dość inteligentna i sympatyczna, więc na pewno zczai klimat, no ale nie znała nikogo z nas, to nic dziwnego, że tak na początku była trochę spłoszona. Co, skład jest dobry. No i ruszamy.
Nie.
Się popłakałem, kurwa.
Jadę z torebką.
To są wszystkie twoje rzeczy, tak?
Ej, właśnie. Nie, spoko, bo ty masz torbę, nie? No masz, ona ma w hotelu.
Nie. Tu mam wszystko.
Nie, no masz, masz, ma, ma, ma.
A, w hotelu.
Aż tak to nie. O kurwa.
Dobra, to co?
No.
Przestawiam furę.
Właśnie ten... No to weź po co do przodu.
O ja pierdolę, ty. <laughs> Mistrzostwo świata, nie? Co masz?
Od tego momentu nie możesz tego ściągnąć przynajmniej przez dwadzieścia cztery godziny.
Dlaczego?
Bo jesteś reprezentantem Polski.
No to jest szalik po prostu.
Ale co, byłeś na meczu?
Aha.
Dlatego przegraliśmy.
No.
Kurwa mać.
dwadzieścia cztery godziny.
Dobra, zakładaj i lecimy do środka dalej.
Ładny jest, biorę.
Ale poważnie, musisz się dwadzieścia cztery...
I dla mnie jest?
Tak jest.
Na zawsze.
Tak jest.
Zabieram.
Nie, to musi być przez szyję.
No kurwa, no nie może być przez szyję cały czas.
No to przez bark przynajmniej.
O, tak?
A nie lepiej zostawić, żeby reprezentował Polskę za granicą?
Jak mi jak...
Jutro w, jutro w samolocie będę go miał.
Jeszcze zostawić?
Co?
Mówię, że jutro w samolocie go będę miał.
W Poznaniu będzie miał. Czy guzik ma jakieś przecieki, bo gadasz o jakimś samolocie. Masz przeciek? A to nie jest prawda akurat co mówisz, ale mnie ciekawi, że insynuujesz już coś.
Ja nic nie wiem.
Kurwa, ja myślę, że wy, z Woj- wy Wojtek, jesteście dogadani z Guziorem coś i podkrętę
Czy wiesz coś?
Że niby nic nie wie, a wie wszystko, a my nie wiemy.
chodzicie. Tak.
No co ty, ja nic nie wiem. <laughs> Jak się patrzą, kurwa!
No nie wiem, o co ci chodzi.
A nie jedziemy do Mielna?
Ale to Mielno, nie? Ej, dobra, ale to już każdy słyszał. To jakby...
Ale co?
Żeście byli zaskoczeni też to, wiesz o co chodzi? Z tym Mielnem, tak? Żeby był luz. Ale nie wiesz gdzie, chuj, że może do Mielna, ale nie wiesz co będziemy robili, wiesz co chodzi?
Ja nie wiem o żadnym Mielnie. Ja
No, jak ona, jak ona
O!
nic nie wiem.
powiedziała.
Chłopie, ja nic nie wiem.
Dobra, to już nic nie gadamy. Martyna ma, Martyna ma taką historię, którą w międzyczasie chciałem opowiedzieć, bo guzik się kojarzy z kimś po prostu.
Real.
No i co?
Co to znaczy? Opowiadaj. O co chodzi?
O co?
O co chodzi?
O co chodzi?
No mówię, że strasznie przypomina mi mojego ex. Jeden do jeden.
Nie! Nie!
Dla Madiego Andrzej?
Myślałem, że to guzik. Naprawdę, że, że jest to, że wskakuje sobowtór guzika jakiś.
Siema. Właśnie mówię, że kolejny...
Martyno, dzisiaj jest, tak naprawdę wkręcamy ciebie i to jest program tutaj dla, że szukamy dla ciebie ideału, nie? I wszyscy podobni do twojego byłego przyjeżdżają.
Tak, tak, bo, bo jej były wygląda jak guzik.
A wy też macie coś ze sobą wspólnego.
No.
Ta, grzywka.
<laughs> Póki co projekt wychodzi bardzo dobrze, e, przerasta moje oczekiwania, jest mega śmiesznie. E, myślę, że się będziemy zajebiście bawili. To będzie niezapomniany wyjazd.
To?
Jutro się widzimy. E, dawaj do hotelu.
Idę się wyspać.
Martynkę odwieź też ładnie do hotelu.
Odwiozę.
Ty zostajesz czy lecisz? Jeszcze zostajesz.
Zostaje, no. No jak mam pojechać?
Ja w sumie tak. Cały czas jest spontan, cały czas jest beka. Ja cały czas się śmieję.
Mhm. Mhm.
Zajebiście jest.
Trzy lata temu dałem sobie ostatnią szansę, mówię, pójdę na Twitcha, zacznę streamować. I wyszło. I teraz jadę, mówię, dobra, dam sobie ostatnią szansę, jeszcze jedną, w sensie, i zrobimy YouTube'a. I mam nadzieję, że też wyjdzie.
Ale ty stary, nie możesz tak sobie kminić, gdzie jedziesz.
Ja pierdolę.
Co ty robisz tutaj?
Co, gnoju, na wakacje sam pojechałeś?
Co ty robisz? Co tutaj robisz?
Sam pojechałeś na wakacje?